Witam was w kolejnym odcinku Survival z gGorng. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, idziemy rąbać ciemne drewno, ponieważ ono potrzebne do budowy ogólnej kryjówki. Do późniejszych planów. Sorry od razu za szumy, wiem, że trochę są, ale udało mi się to zredukować, tak jakby do minimum. Bez lepszego mikrofonu inaczej się nie da nagrywać. No dobra. No jesteśmy w zniszczonym obozie drwali, to są stare, opuszczone obozy. Jak widzieliście w filmiku yy, z prezentacją serwera, na przykład obóz łowców potworów, taki fajny obóz, a teraz wszystko jest zniszczone. Powiecie, o, Kuboida nie założył. Nie no, w sumie tą mapę grałem kiedyś, była jak miałem jeszcze serwer Hamachi, oj, dawno temu. Ta mapa. No, też miałem już serwer Bukkit. Były tam kuboidy, teraz tu nie ma. Nie chciałem się zakładać, czy multiwordem tylko dodałem. No, potrzebujemy z czterech staków tego drewna, około czterech staków. No dobra. O, rąbiemy, ja nie myślę, że będę wam pokazywał, jak rąbię cztery staki tego drewna. Chociaż miał być odcinek. Rąbiemy drewno. Albo nazwa odcinka. W poszukiwaniu drewna. What the fuck, czym ja to chciałem rąbać? No dobra. No, widzicie, las jest nawet spory. Jest ciemne drewno, dark wood. Ja tak na to mówię, tak było w wersji angielskiej, teraz się nazywa drewno świerkowe. Znaczy, chętnie jak to się teraz nazywa w wersji angielskiej, czy się zmieniło coś? Czy dalej w wersji angielskiej jest dark wood? Pokażę wam, jak urąbię stack. Do tego momentu później. Więc ja do was będę miał cztery staki. I sadzonki też zbieram, będzie można gdzieś w pobliżu naszej bazy posadzić. No, jakoś to wychodzi. Już prawie stak.
Już jedna siekiera prawie się kończy. Oby starczyło tych siekier. Nie no, mam nadzieję, że starczy. To zaraz będzie stak drewna. Ale to mało. On właśnie do ozdoby tak fajnie jest to drewno. Jeszcze brzozowe. Dobra, więc tak wrócę do was, jak będę miał resztę, czyli cztery staki. Bo to za długo było pokazywania, jak rąbię te drewno. Chociaż zobaczyłem teraz to, że jak nagrywam w przyspieszonym tempie, to mogę to tak nagrać. No dobra, już pokażę wam tak. Chociaż nudny odcinek, ale niech będzie, wszystko wam pokażę. Wkurzałem mnie takie duże drzewa. O sorry, ja ten klocek postawiłem. Ja sam, o tam żal nie ma, dobra. Jedziemy dalej z tym rąbaniem drewna. Hmm, tak. Trochę tu mówiłem, że nudne. No ale no patrzcie, jakoś idzie. Ona się siekiera skończy. No ogólnie to macie sobie wchodzić na serwer. Tylko że ja z mało kim będę grał. Musi być naprawdę ogarnięty, że z nim grał na survivalu. Jakiekolwiek filmiki robił. Nie, Joko już dawno nie nagrała filmików. No po prostu fani go zawiedli. Ja go kiedyś oglądałem, ale wtedy miałem szesnaście lat, teraz mam osiemnaście. Się dużo na nim wzorowałem. No cóż. Już moje budowle wyglądają... O, fuck, chciałem się rąbać ręką. No, idziemy, ale szukamy drzew. To jest taki duży las, że powinniśmy szybko te drewno zdobyć. No i sobie dalej rąbiemy. Właśnie nie wiem, czy nie przerwać nagrywania i pokazać wam, jak już będę miał te drewno. Się nad tym zastanowię, jeszcze powiem, tam filmie to miałem. No jednak narąbanie kilku staków drewna trochę zajmuje. Hmm, fuck, te wysokie drzewa. Jeszcze trochę lagi są. Nie wiem czemu nie powinno być lagów. Przynajmniej nie wiem, chociaż Minecraft jeden pięć wczytuje tekstury każdego klocka osobno. I to jest już wada. Nie wiem, że taki głupi i zjadłeś tak fajną grę. Już mało komu to pójdzie. Bez lagu. Kolega, który ma komputer po trzydzieści tysięcy niecałe akcji nagle o trzy tysiące i trzy tysiące sześćdziesiąt osiem czy dziewięć four way.
I też mu to nie chciał chodzić. A może odpalić kilka Battlefieldów trójek naraz na maksymalnych ustawieniach, albo kilka Far Cry'ów trójek. Miał tylko sześćdziesiąt F P S jak w miejscu, a normalnie miał ponad tysiąc. I to właśnie są wady tego Minecrafta najnowszego. No patrzcie, jakoś powoli to idzie. Już trochę drewna mamy. Raczej siekier starczy, o to się nie muszę martwić, przynajmniej mam taką nadzieję. Mhm. Te sadzonki sobie odłożę, żeby to tak pogrupować mniej więcej. Fuck, znowu wysokie drzewo. No nie ma co narzekać, one już takie są. Ciemne drewno takie jest. No, powoli idzie, nudna robota. Nie, tam są już drzewa, no, te wysokie drzewa. No trudno. Podajemy się już się bez cięcia. No wszystko idzie ogólnie dobrze. Mam pomysł na kryjówkę. Zwykłego drewna też trochę narąbałem. No ono jest bardziej takie użytkowe i najczęściej spotykane. No już pół staka trzeciego. Czyli powoli to idzie. No to już mówiłem, drzew jest mnóstwo. Ale sadzonki lepiej zbierać, nie wie każdy. Też mówiłem, że można je posadzić później. Jak się tu skończą zapasy drewna. Zresztą nie jest jedyny zimowy biom na mapie, bo tam jest ich kilka. No nie chcę się tam tych szukać. Chociaż set home'a już mam. No i tak nie będę z niego korzystał, chyba że się zgubię. Jak w dzień to nie za bardzo trochę pograć, no ale cóż. Jakoś gramy. Hmm? Trzeci stack. No i powoli idziemy do przodu z drewnem. No to trochę nudne będzie, o shit. No, mamy już trzy staki. Nie wiem, czy to jest nudne, większość pomija takie coś w nagrywaniu survivalu, ale to właśnie praktycznie czysty survival. Dlatego pokazuję to wszystko, jak robię drewno i tak dalej.
Się ciemno robi i niebezpiecznie. No dobra. Jakoś to nam wyjdzie. Powoli, powoli do przodu. Że jakiś szkielet nie przyszedł, albo zombie. No w ogóle, no to mówiłem w tym filmiku prezentacji serwera, że na działkach są potwory wyłączone. No tak można w kuboidzie ustawić, a po co? Potwory na działkach, żeby narzekali ludzie, że ich zabił na przykład kliper na działce, to by było bez sensu. No, już mało zostało. O, owca, nie będę jej przyprowadzał, to jest za daleko. Ale zdobędę trochę wełny na łóżko. I tak za mało. No jeszcze dwie owce. Gdzieś tam się znajdzie. No. Mięso zapomniałem wziąć. No, bo nagrywając prezentację serwera wszystko odłożyłem do skrzynki. Ale dobra, mięso też weźmie. Ja to postawiłem. No, sadzonki, tu klocek drewna. Ile już mamy sadzonek? jedenaście, a to się przyda. No. Filmiki się za bardzo nie nadają do wstawienia na YouTube. Na kanał serwerowy, no ten szum, a na razie mikrofonu nie kupuję. Musiałbyś mikrofon za trzy stówy, albo przynajmniej za stówę, żeby nie było szumów, albo słuchawki z mikrofonem. Fuck, fuck! Ja nie mam jedzenia. O. Głowa pająka. No dobra, przyda się nam. Mało już zostało, będzie trzeba wracać. Dobra, mamy już drewno, szukam teraz portalu. Ale nie wiem, gdzie jestem, a już wiem. Nie chcę drogi pokazywać. Dobra, jesteśmy przy portalu. Przechodzimy. Tu jest nasz domek, czeka nas dużo kopania, żeby zrobić te wejście. No dobra, bierzemy się do roboty. To trzeba zniszczyć. No tu. No tu będzie wejście. Trochę przerobić schody. Tym się zajmę później. No powoli to idzie. Fuck, kilof się skończył. No dobra. Mam patyki gdzieś. Druk. Robię sobie dwa kilofy od razu. Albo jeden, wystarczy jeden. No i można dalej kopać.
Właśnie taki ogólny zarys tego mam. Tego na razie nie niszczę. Tego nie zniszczę. Tak tego zaraz nie będzie.
Który? Jaki klin w ziemię?
No. Powoli, powoli. Kopanie idzie. To trzeba przerobić. No, takie ogólne plany tego mam. Tego przerabiam. Dobra. Teraz można to burzyć. Te drzwi może niech sobie zostaną później i tak zniszczę. Będzie wszystko przerobione. No. No tak, potrzebuję zwykłego drewna, które też gdzieś tu miałem. Hmm, myślę, że to starczy. No, mniej więcej coś takiego. Nie wiem, czy to będzie fajnie wygląda, bo to jest trochę niskie. Ale powoli ogólny zarys budowli powstaje.
A.
I tak będzie dobrze moim zdaniem.
To. Co?
A co ty?
Co ja?
Myślisz, że co?
No.
My się tylko namawiamy.
No tu będą szyby. O, fuck. Mam nadzieję, że nie dednę.
Fuck you, bitch.
No, jakoś jest. No i tu będą szyby, małe otwory. No i dobra. Jeszcze tutaj.
Ja. Tylko zostało.
Jest. Mamy wejście.
No?
No teraz trzeba trochę przerobić schody. A najpierw wezmę jedzenie. Bo jak ja tam wejdę, muszę tu wykopać. No i od razu to.
Dobra. Teraz trzeba te schody zburzyć i trochę przerobić, tak jak mówiłem. W ogóle chcę ułożyć pomieszczenia tam po tym ciemnym drewnem.
Mm.
Mówicie, po co tyle staków drewna, skoro takie małe wejście. Ale mam duże plany z tą górą związane.
I co z telefon trzeba robić?
No i teraz możemy przerabiać. No dobra, w międzyczasie skończyłem wejście. Na razie taka, jako taka baza jest. Wnętrzem się zajmę później, ponieważ mam tu kopalnię do eksploatowania. No idziemy. Właśnie tu mogą być surowce. Tak osy tylko tu oświetliłem, będę musiał zabrać różne rzeczy ze skrzyni. Kamień i patyki, żeby zrobić narzędzia do kopania. Kilofy i łopaty.
Niestety ogląd...
Jednak postanowiłem
Tata idzie z to ty tam pooglądasz.
Nie, ja tam nie chcę.
udekorować trochę domek drewnem, tak jak to planowałem.
Ja tam nie chcę, niestety. Ja tam nie chcę iść.
Dlatego się prawdopodobnie za to weźmiemy. No moim zdaniem można by trochę poszerzyć tu ściany. No dobra. To pokażę wam, jak będzie to poszerzone. Sorry za telewizor, ale brat ogląda swoje głupie bajki, dobra. Pokażę wam to, jak już będzie poszerzone.
Już
No dobra, poszerzyłem trochę kryjówkę, sorry za ten telewizor, nie wiem, czy to się w ogóle da oglądać.
Ty jesteś głośny.
No ale teraz musimy, musimy trochę tu wykopać i dać właśnie te drewno. No. Mniej więcej zrobię kawałek ściany. No. Tu. Tak o dajemy. Zastanawiam się nad powiększeniem tego trochę, bo to jest trochę niskie i nie jest przestrzenne. No dobra. Tutaj też trochę węgla znalazłem się tu rozkopane. Dobra. O, mamy tutaj kawałek ściany. Zastanawiam się, czy to zbudować, czy pokazać wam już zbudowane, ale tego nie postanowiłem na razie kopać, bo dziesięć minut filmu około zostało jeszcze nagrywania. Średnia długość odcinka to dwadzieścia pięć minut.
Gaś to światło, Boże kochany.
Dobra. Teraz będziemy mieli ścianę. Dobra. Mamy ścianę. No jedno przy tym gównianym. No dobra. Powoli idzie. Nie, jakie gówno muszę oglądać jak on. Dobra. Się jakieś porobi tunele, jeszcze jakieś inne pomieszczenia. Mam nadzieję tylko, że drewna starczy. No ale mamy. Tutaj mamy... No dobra, kolega nie prosi o wyrównanie równe działki. Dobra. No na razie robię... No dobra, możemy wracać do budowy naszego małego domku. Dobra. Ten głupi telewizor mnie już zaczyna irytować. Trudno. No i tu mamy drugą ścianę. Może pokażę wam, jak to będzie wyglądać, jak zrobię całe.
A.
Taki wstępny beta projekt tego domku, ale dobra. Pokażę wam, jak to będzie całe wyglądać.
Podgłoś.
Dobra, już jestem, zrobiłem na ile mi starczyło drewna. No jeszcze wam to pokażę, tak dokładniej. Powiecie, że to trochę niskie, trochę do dupy i tak dalej, ale to się zmieni, tam będzie ogólnie piętro.
Chuju nie.
I miałem osiemnaście węgla, dziesięć węgla zużyłem na pochodnie.
Chuju nie.
No, sorry za brata. Dlatego mi zostało tylko osiem. Jeszcze znalazłem węgielek, sufit rozkopywałem. Będzie później wyższe, jak się zrobi piętro. Ogólnie to trzeba wyruszyć do kopalni. Mam przy sobie patyki.
Ale mi podgłoś to.
Chyba zrobię ze trzy kilofy.
Andrzej, po...
A ja podgłoszę na matce i tu gówno do gadania ma. No teraz to jak...
Albo... Wiem. Wezmę krafta.
Ej, co ty robisz?
Biorę krafta do kopalni.
Puść to.
Tylko odłożę tego stone'a, raczej cobblestone'a, czyli bruk. No tu szkielet był przed wejściem, jak budowałem, to nie chciałem tego pokazać, zrobiłem tego serduszek. Bo nie zauważyłem, tam przymiałem to trochę na zewnątrz, poprawiałem coś, bo się góra skończyła. A jeszcze wam to pokażę zaraz. To się zawsze przyda. To już raczej nie.
Mm, tu też odłożę raczej. Mm, to się może przydać. Wełna, to to wcześniej zbierałem. Mam tu trochę tych surowców. Bo polowałem między odcinkami. No, ja powiem, że polowałem. Sporo polowałem.
Pepek te kumpla przyprowadził, trzy razy większy od niego. Ale zimny wiatr. Kupiłem mu właśnie.
Moje trofeum. Dobra. Jesteśmy przygotowani do kopalni, tylko tu nie ma wejścia. Zaraz je zrobię, jeszcze pokażę wam tutaj coś. No, tu żadnych zmian nie ma, tam stał szkielet. No to trochę dziwnie wygląda, wiem. No się góra skończyła.
O, zawijajcie kurtę i za przytuleku.
No, no. Teraz możemy iść do kopalni. O tym w następnym odcinku. Gdzieś tu, jak dobrze pamiętam, było te wejście. A jest, jeszcze tylko sobie kopnę.
Kapek nie wyżeraj koto.
Czym ja to w ogóle kopię? Łopatą? No to nie te wejście, a się tam przekopiemy, bo to było koło tej.
Mamo.
Dobra. Następny odcinek będzie w poszukiwaniu surowców. No w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.